Dzień dobry drodzy widzowie. Zapraszamy do kolejnego odcinka na kanale Novum Ortopedia. Kanale, w którym w prosty sposób opowiadamy o nowoczesnych sposobach leczenia schorzeń narządu ruchu. Witają Państwa i Piotr Kominiak.
Marcin Ferenc.
W dzisiejszym odcinku kolejny raz porozmawiamy o małoinwazyjnym wszczepieniu endoprotezy stawu biodrowego, a konkretnie skupimy się na przebiegu i poszczególnych etapach. Powiedz proszę, od czego zaczyna się tego typu operacja?
Zanim przystąpimy do operacji, konieczne jest znieczulenie pacjenta. No, w naszej praktyce najczęściej stosowane jest znieczulenie przewodowe. Tak pacjentom zawsze mówimy, że jest to takie znieczulenie od pasa w dół. Dzięki temu pacjent pozbawiony jest jakichkolwiek doznań bólowych i oczywiście wyłączona jest również funkcja ruchowa kończyn dolnych na czas trwania całej operacji. Zazwyczaj podawane są dodatkowo dożylnie leki uspokajające, które powodują poprawę nastroju, zmniejszają stres i w ostatecznym rozrachunku działają nasennie. Nasze działania podczas operacji zazwyczaj pacjentom nie przeszkadzają w dobrym śnie.
Mamy pacjenta znieczulonego, co dzieje się dalej?
Po znieczuleniu pacjent jest przez operatora i asystę układany na stole operacyjnym i podpierany specjalnymi uchwytami w celu zapewnienia bardzo stabilnego ułożenia przez cały czas trwania operacji. Stabilna pozycja jest bardzo ważna, gdyż w czasie implantowania elementów endoprotezy nie może się zmienić układ przestrzenny miednicy. Po ułożeniu pacjenta przygotowujemy pole operacyjne, czyli odbywa się dezynfekcja skóry, sterylne obłożenie i podłączenie wszystkich niezbędnych urządzeń, czyli elektrokoagulacji, ssaka i napędów wiertarskich.
Powiedziałeś, że na początku anestezjolog znieczula pacjenta, potem lekarz, operator pacjenta układają. Wynika z tego, że jest to, widzę, pewna grupa osób, która bierze udział w operacji. Ile tak naprawdę osób jest na sali operacyjnej podczas takiej operacji?
Dokładnie, sam operator nie byłby w stanie wykonać zabiegu nawet w części. Zespół operacyjny składa się mniej więcej z 7 osób. Jest anestezjolog, pielęgniarka anestezjologiczna, oczywiście sam operator, lekarz asystent, czyli asysta do operacji, ten, który pomaga operatorowi w bardzo aktywny sposób, dwie instrumentariuszki i salowa. Wszyscy mają swoje zadanie do wykonania w trakcie mniej więcej półtora godzinnej operacji.
Dobrze, wróćmy może do samego początku, czyli małoinwazyjności w leczeniu ortopedycznym. Wielu pacjentów kojarzy, jak jest coś małoinwazyjne, to znaczy, że będą małe cięcia na skórze. Proszę wyjaśnij, na czym polega małoinwazyjność w endoprotezoplastyce stawu biodrowego.
Nie zawsze małoinwazyjność łączy się z małymi kosmetycznymi bliznami, chociaż zazwyczaj w końcowym rozrachunku osiągamy przy okazji dodatkowo również lepszy efekt kosmetyczny.
To, co najbardziej jest istotne, dzieje się w głębiej położonych tkankach i strukturach. Ogólnie rzecz biorąc, w technikach małoinwazyjnych dążymy do jak najmniejszego uszkodzenia struktur anatomicznych wokół miejsca operowanego. Dzięki temu powrót do funkcji danego stawu czy kończyny jest zdecydowanie szybszy. Druga zaleta to szybsze gojenie tkanek i ważnych struktur narządu ruchu. No i trzecia ważna sprawa to zachowanie unaczynienia kluczowych struktur, czyli jak najmniejsza negatywna ingerencja w potencjał biologiczny do regeneracji w miejscu operowanym.
Powiedziałeś, na czym polega małoinwazyjność w zabiegach ortopedycznych, to może bardzo precyzyjnie powiedz nam, na czym dokładnie polega małoinwazyjność w endoprotezoplastyce stawu biodrowego.
W standardowych, klasycznych dostępach operacyjnych do stawu biodrowego konieczne jest najpierw odcięcie i potem na końcu operacji przyszycie bardzo istotnych mięśni, które wcześniej odcięliśmy, lub co najmniej ich rozwarstwienie w celu dotarcia do samego wnętrza stawu. W następstwie uszkodzenia mięśnia lub jego przyczepu dochodzi do trwałej dysfunkcji i proces usprawniania jest znacząco dłuższy. Zwiększa się też ryzyko późniejszego zwichnięcia endoprotezy. W naszej praktyce stosujemy tak zwany dostęp małoinwazyjny przednioboczny, można też to nazwać tak z angielska MIS przednioboczny, gdzie do stawu biodrowego docieramy pomiędzy mięśniem napinaczem powięzi szerokiej, a mięśniem pośladkowym średnim. Dzięki temu najważniejszy mięsień stawu biodrowego, czyli mięsień pośladkowy średni, pozostaje nietknięty. Dodatkowo zakres wycięcia torebki stawowej od strony bocznej stawu jest stosunkowo niewielki, co znacznie poprawia stabilność endoprotezy i redukuje praktycznie do zera statystykę zwichnięć.
Wróćmy do poszczególnych etapów operacji. Opowiedziałeś nam o tym, w jaki sposób dochodzimy do stawu. Dochodzimy poprzez to, że oszczędzamy mięśnie przy otwarciu stawu biodrowego. Rozumiem, że następnym etapem jest przygotowanie struktur kostnych.
Dokładnie tak. Po otwarciu stawu biodrowego odcinamy i usuwamy zniszczoną procesem zwyrodnieniowym głowę kości udowej na odpowiedniej wysokości szyjki kości udowej. Przy okazji uzyskujemy w ten sposób dostęp do samej panewki stawu biodrowego. Usuwamy resztki chrząstki i zbędne tkanki z panewki i następnie za pomocą okrągłych frez o rosnących średnicach przygotowujemy właściwy kształt panewki kostnej oraz prawidłowe podłoże kostne. Następnie wszczepiamy element panewkowy na zasadzie tak zwanego pressfitu, czyli wklinowania w odpowiednim ułożeniu przestrzennym. W wybranych i rzadkich w sumie przypadkach panewka jest wklejana tak zwanym cementem kostnym. Ostatnim etapem przygotowania części panewkowej jest zatrzaśnięcie wkładu polietylenowego stanowiącego właściwą powierzchnię dla ślizgu głowy endoprotezy.
Czyli kolejnym etapem będzie wszczepienie trzpienia endoprotezy.
Dokładnie tak. Po wszczepieniu elementu panewkowego przystępujemy do przygotowania jamy szpikowej kości udowej pod wszczepienie trzpienia.
Stopniowo ubijamy tkankę kostną w jamie szpikowej kości udowej, tak zwanymi raszplami o kształcie tożsamym z kształtem właściwego trzpienia, aż osiągniemy optymalne dopasowanie rozmiaru i ułożenia. Na tym etapie zakładamy przymiarowe głowy, nastawiamy staw w celu weryfikacji stabilności endoprotezy i wyrównania długości kończyn dolnych. Dodatkowo używamy śródoperacyjnie RTG, żeby mieć pewność co do ułożenia trzpienia i długości operowanej kończyny. Po tej weryfikacji implantujemy docelowy trzpień endoprotezy, ponownie sprawdzamy jego osadzenie radiologicznie i zakładamy właściwą głowę, która może być albo metalowa, albo ceramiczna. Na koniec nastawiamy endoprotezę, ponownie weryfikujemy jej stabilność i zszywamy ranę.
Opowiedziałeś dość szczegółowo o tym, jak przygotowujemy struktury kostne i jak wszczepiamy endoprotezę. Rozumiem, że podczas tych wszystkich czynności mięśnie pozostają nienaruszone.
Oczywiście, dokładnie. Taki jest sens stosowania technik małoinwazyjnych. Pracujemy przez to w trudniejszych niestety warunkach, mniej komfortowych. Pole operacyjne jest ciaśniejsze, mamy mniej miejsca w polu operacyjnym, ale funkcjonalny skutek naszego wysiłku jest jeszcze w tym samym dniu widoczny dla samego pacjenta. W kilka godzin po operacji mięśnie są uruchamiane i pacjent w asyście fizjoterapeuty zaczyna chodzić z pełnym obciążaniem operowanej kończyny. Techniki małoinwazyjne w endoprotezoplastyce przynoszą wymierne korzyści dla pacjentów. Powrót pełnej funkcji stawu po operacji dzięki pozostawieniu kluczowych mięśni bez uszczerbku jest znacznie szybszy i znacznie skuteczniejszy. Dodatkowo ryzyko zwichnięcia endoprotezy jest znacząco zmniejszone przy przywróceniu pełnego zakresu ruchu operowanego stawu.
Czyli z tego, co powiedziałeś, w technikach małoinwazyjnych przede wszystkim kluczowe jest zadbanie o dobrostan mięśnia pośladkowego średniego, który jest głównym mięśniem w stawie biodrowym. Dochodzimy do stawu biodrowego w taki sposób, że on pozostaje nienaruszony. Dostajemy się do stawu biodrowego w przegrodzie międzymięśniowej, co z punktu widzenia operatora jest trudniejsze, ale z punktu widzenia pacjenta jest zdecydowanie bardziej korzystniejsze. Pacjenci często interpretują małoinwazyjność jako wielkość blizny na skórze. Oczywiście celem naszym jest zrobienie jak najmniejszego cięcia na skórze, ale tak naprawdę założenie małoinwazyjności w endoprotezoplastyce jest to, co zrobimy pod skórą, czyli żebyśmy nie uszkodzili w żaden sposób mięśni wokół stawu biodrowego.
Dokładnie tak, zgadza się.
Dziękujemy bardzo za uwagę.
Dziękuję i zapraszamy do następnych odcinków.